Okej, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Ravel i dzisiaj pokażę wam niesamowity build, który podpatrzyłem od zagranicznego streamera pod Spiritkę. Yy, Czemu podpatrzony? Pewnie z tego względu, że sam nie potrafię dobrze złożyć buildu. Jednak troszkę go ulepszyłem, bo coś wiem o tej grze. Yy, zaczniemy od tego, że gramy Tinkerera. Czyli jeżeli surwy naprawiają gena yy, i postęp generatora wyniesie siedemdziesiąt procent, usłyszymy głośne powiadomienie i dostaniemy efekt yy, niewykrywa-, niewykrywalny, czyli nie widać, nie słychać naszego terroru i nie widać naszej lampki bodajże, albo nie widać tylko naszej lampki. I to jest raz na generator. Yy, kolejnym perkiem będzie erupcja, czyli po uszkodzeniu generatora jego aura podświetla się na żółto i gdy wprowadzy, yy, zawsze gdy wprowadzisz ocalałego w stan agonii, każdy naruszony generator wybucha, a postęp naprawy traci dziesięć procent i zaczyna się cofać. Kiedy ocalały zacznie naprawiać gena w momencie, kiedy powalimy surwa, ten krzyknie i otrzyma status Expose na dwadzieścia pięć sekund. Kolejnym perkiem jest to perk od Onryo. Na pierwszy poziom, bo nie grałem Onryo i wbiłem ją tylko na pierwszy prestiż. Yy, przy dziewięćdziesięciu procent naprawy generatora yy, surwy mają szybkie skill checki, yy, które muszą po prostu trafić i one są yy, cały czas. Yy, jeżeli nie trafią, generator blokuje się. I ostatnim perkiem yy, jest opresja. Yy, kiedy uszkodzimy jednego gena, trzy inne losowe generatory, ich postęp się regresuje. Jeżeli oczywiście nie jest naprawiany. Tak to jeżeli surf naprawia tego gena, mm, będzie musiał wykonać hard skill checka. Do tego gramy sobie wstążkę pod szybkość ładowania i czapkę pod prędkość ruchu. Do tego sobie gramy Mori. Wybraliśmy sobie też, postaram się wykonać to zadanie na dziewięć pustki, no ale to różnie bywa w meczu. Także yy, nie przedłużam i widzimy się już w rozgrywce. Okej. Trafił nam się Macmillan. Trzy różdżki plus moje Mori. Dobra. Zacznijmy od tego, że musimy znaleźć surwów, którzy mogliby się tu gdzieś kręcić. Mm, a najlepiej, żebyśmy znaleźli, już widzę surwa. Dobra, czyli tam jest jeden. Widzę, że D B D ma chyba znowu problemy z internetem. On zaskoczył mi tutaj chyba, prawda?
Mamy jednego. Tego gena sobie skopnę. Opresja nam się tutaj nałoży. Oj, oj, oj. Tam jest kolejny surf. Te perki ładnie się ze sobą kombią. Więc geny raczej powinniśmy mieć pod kontrolą. Oczywiście też nie jestem jakimś super graczem. Ten surf stąd uciekł chyba. Dobra, zdjęli ją z haka. Tu mamy surwów. Ten gen jest prawie zrobiony. Jednego mam na szaku. Gdzieś do tego szaka sobie uciekł. Albo w ogóle mi już stąd uciekł. To by było ciekawe. Tutaj też robili, ale uciekli już. W sumie czy wrócą do tego gena? Wrócili. Gen jest robiony. Oj, oj, oj. Troszkę mnie to zmyliło, ona poszła na górę. Ją mamy na górze? Nie. Dobra, odpuśćmy sobie ganianie z nią. Nie ma sensu, zrobili już dwa geny. A, i dokończyli tego gena. Hmm, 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 hmm. Dokończyła go. Dobra, tu mamy dwóch surwów. Czy mi czy zrzucisz mi paletkę, czy nie? O, tu są trzy surwy. Jest jeden hit.
Okej. To są kolejne surwy. Zabierzmy ją szybko i lećmy obronić te geny, bo robią je strasznie szybko, nie przypuszczałem, że aż tak to będzie szło. No ale ogólnie gracze mieli wysoki prestiż, więc yy, no mecz będzie ciężki. Nie wiem, czy wyjdzie mi tu zabicie kogoś. Może być ciężko. Tutaj mam surwa. Nie widzę, czy tamten gen jest robiony, czy nie. Dobra, z się nie będziemy ścigać, lećmy obronić geny. Ta została ściągnięta. Ten gen jest robiony. Tu masz hitka. Dobra, mamy ją. Nie zdążyła. Chodźmy stąd szybko, żeby nam tu na paletę nikt nie wszedł. Musimy ją powiesić i skopmy tamtego gena, który był robiony. Robią też tamtego gena. I tamten powinien być chyba zablokowany, bo to był chyba z perku Onryo gen. Okej. Geny są strasznie rozstawione. Jeżeli zrobię tamtego, będę miał łatwą obronę. To i tak to może być ciężkie. Ten gen się regresuje, ale tu ktoś... Czy tu ktoś będzie? To mnie zastanawia. Ściągnęli tą panią na haku. Zróbmy wymiankę. Czyli masz... Będziesz się mędować, także to nie jest problem. Ty wskoczyłaś przez okno. Hmm. Gdzie ta Claudette? Jak ona to zrobiła, że mnie tak wykiwała? Tu jesteś. Nie zrobili gena, no i już mamy problem. Kurczę, ten Jungle Gym jest straszny po prostu. No musimy ją powalić i odpalić opresję. Nie spaliła tej palety, więc zaraz powinna być martwa.
Oj, oj, oj. Totalnie źle to zagrałem. Tam już kolejna idzie do pomocy. Ty uciekaj. A ciebie i tak złapiemy. Na paletę nie wejdziesz, tam gen poszedł. To zniszczmy. Czy mamy gdzieś tu blisko haka? Mamy tutaj. Tu był surf. Mamy scratch marki. Okej. Tego gena nikt nie robi. Robią tamtego gena. Przynajmniej tak mi się wydawało. Ten gen jest cały czas na regresie. O! To bardzo dobrze. Ktoś już tam po nią idzie. Mamy cię. Tu był jeszcze jeden surf. Czy on mi wyleci z tej strony? Nie. Masz tak. Aj, nie trafiłem w tą, co chciałem. Szkoda. Użyła apteczkę, co było bardzo dziwne, bo ją widziałem. Co ty robisz? Co ty robisz? I cyk. Słyszymy tu jeszcze jedną osobę chyba. I chodźmy z nią pod szaka. Będziemy chcieli grać chyba wokół piwni. Tam ci się leczyli, więc mogę podlecieć jeszcze pod tą na haku. Powinien, powinni ją ściągać teraz. O, ale jej tu nie ma. O, ściągnęli tamtą, czyli tam ktoś był. Okej. Dobra, nie ma palety w szaku, to jest bardzo dobre. Troszkę...
Ty leżysz. Skopmy sobie paletę. Ja możemy już w sumie możemy rzucić Mori, bo może być ciężko w tym meczu, więc wyrzućmy sobie jedną osobę z gry. No i co? Jaki jest plan na dalszą rozgrywkę? No jest taki, że musimy obronić geny. Zostały dwa geny do zrobienia. Zróbmy sobie zadanie. Dwa geny do zrobienia. I to może być ciężkie do obronienia przy, przy trzech surwach i tak. To sobie skopmy. Słyszymy tutaj surwa. To oni są chyba na górze, obstawiam. Dokładnie. Tutaj są. Dobra, tu ich mamy. Ajajajajaj. Niedużo brakło. Mogłem chyba wcześniej zaatakować. Ale dobrze, popalmy sobie palety. I nie ganiajmy się głupio. To jest to, że nie możemy się teraz ganiać. I został jeden gen. No właśnie. Ten gen jest zablokowany, bo jest podświetlony na żółto, albo jest po prostu na regresie, dokładnie. I tego gena nie robią. Więc musimy obronić te trzy geny. Mamy jeden hit. Ona zaskoczyła, czy nie? Bo nie jestem pewien. Nie, jest u góry. To nic. Tutaj mamy scratch marki, więc lecimy do gena. Oj, czemu mnie kurczę nie chwyciło? Szkoda. Ona też będzie miała chyba drugiego haka. Oj. Dobra. Zep- strasznie to zepsuła, ale ja też. Ale i tak wyszło na nasze. Możemy zabić kolejną osobę, więc robimy to jak najbardziej, bo został jeden gen.
Okej, i została nam dwójka surwów i trzy geny. Jest robione, na pewno tamten miał duży progres. I tego w środku nie robią. I zostały nam obydwie Claudette. Obydwie Claudette są chyba... Jedna Claudette ma chyba dwa haki już. Mamy cię. Dajmy sobie to na regres. Ona ucieka, ona chce mnie odgonić daleko od gena, żeby ta druga mogła działać. Ale tak nie możemy zrobić. I tam jest gen robiony. Czyli ta druga też tutaj była. Tu cię mamy. Znowu sobie dajmy na regres. O, uciekła mi tam. O, i mamy cię. I tam dalej jest gen robiony. Nie, nie, jednak nie jest robiony. Ten też nie, ewentualnie tamten. Nie. Czyli pobie pobiegnie po nią. No i mamy ją tu. No i co ona w takim wypadku zrobi? Odetnijmy ją po prostu. Ma Dead Harta. I ona leży. Genów już nie skończą. Poszła do góry. Nie chcę też tak kampić na nią, no ale jak są dwie osoby, no to ciężko mi robić co innego, no bo to będzie po prostu kto kogoś ściągnie, no nie? No właśnie.
No, ucieknie sobie. Czy ja chcę ją zabijać? No możemy poczekać. Możemy poczekać i spróbować dorwać tą drugą. Musimy znaleźć, gdzie ona uciekła. Mamy tu scratch marki. Tam jest. Dobrze, Dead Hard wyczekany. To możemy zabić, ale tą powiesimy. I ostatnią zabijemy po prostu z Mori. Ona powinna być gdzieś tam pod hakiem. Chyba że zaczyna już gdzieś uciekać. Polećmy sobie do niej. Gdzieś się czołga. Teraz musimy ją znaleźć gdzie. Uuu. No. Gdyby sobie stała w miejscu, to by mogła uciec. Dobra, poszukajmy w takim razie, gdzie ona uciekła. Tutaj nigdzie nie ma. Gdzie mogła iść nasza koleżanka? Mogła iść do środka? Hm. Ciekawe, gdzie uciekła, kurczę. Tak daleko by uciekła? Ale nigdzie tu nie słyszę. Myślę, że tak daleko by aż nie uciekła. Chyba że gra Iron Willa i jej nie słyszę. Co byłoby dziwne, bo ten perk teoretycznie nie jest przydatny. A jednak. Tu jej nigdzie nie ma.
W środku też jej nie powinno być. Żeby ona tak daleko uciekła. Też nie goniłem się to z tą wcześniejszą Claudette jakoś długo. Ale po prostu totalnie jej nie słyszę. No trudno. Ona się wykrwawi. A raczej wstać już nie wstanie. Bo myślę, że jakby miała wstać, to by już, już by dawno by wstała. Mhm. G G. W takim razie meczyk spoko. Mm, przy mniejszej ilości surwów, no ciężko im było to wykręcić. Powiadomienia mieliśmy cały czas. No ale też lepsi gracze byli, więc sobie poradzili też z tym buildem. Ale myślę, że build jak najbardziej udany i grywalny, przede wszystkim na zwykłych meczach. Która ostatnio zginęła? No Iron Willa nie było, ale jej nigdzie nie słyszałem. Trudno. G G.